W świecie, w którym relacje są szybkie, a więzi kruche, mówienie o prawdziwej miłości brzmi niemal jak romantyczny anachronizm. Jednak z perspektywy głębokiej psychologii Carla Gustawa Junga to poszukiwanie nabiera o wiele większej głębi niż zwykłe pragnienie kochania lub bycia kochanym. Prawdziwa miłość według Junga nie jest przypadkowym spotkaniem dwóch połówek, które się uzupełniają, lecz głębokim rozpoznaniem drugiego jako lustra naszej duszy, włącznie z tymi częściami, na które boimy się spojrzeć sami. Pierwszym wielkim znakiem, że ktoś może być twoją prawdziwą miłością, jest właśnie to – zdolność tej osoby do wywołania swoistego przebudzenia wewnętrznego. Jung nazywał to konfrontacją z cieniem, częścią nieświadomości, w której mieszczą się tłumione aspekty naszej osobowości. Gdy spotykamy kogoś, kto rzuca nam wyzwanie, kto z delikatnością, ale i stanowczością dotyka naszych ran, nie po to, by nas zranić, lecz by pokazać, gdzie jeszcze musimy się rozwinąć. Takie spotkanie ma wymiar transformujący. Nie jest to wygodne, ale jest prawdziwe. I być może właśnie dlatego tak rzadkie. Prawdziwa miłość to nie tylko przyjęcie i akceptacja, to także lustro. Lustro, które nie pokazuje wyłącznie naszych zalet, ale przede wszystkim te wewnętrzne sprzeczności, które usilnie ignorujemy. Partner, który jest prawdziwą miłością, zmusza nas do autentyczności, do porzucenia masek, do zanurzenia się w te obszary naszej psychiki, które omijaliśmy przez lata. I nie dzieje się to poprzez słodkie słowa czy przewidywalne gesty, ale poprzez głęboką więź, która budzi w nas pierwotne pragnienie stania się pełnymi. Kolejnym potężnym znakiem tej autentycznej miłości jest uczucie niewytłumaczalnej znajomości. Jung wierzył, że niektóre spotkania noszą znamiona tego, co nazywał koniunkcjo, archetypowej unii przeciwieństw, które po zjednoczeniu tworzą coś nowego. Gdy spotykamy kogoś, z kim czujemy tego rodzaju połączenie, pojawia się wrażenie, że dusza rozpoznaje tę osobę, zanim zrobi to umysł czy ciało. Jakbyśmy powracali do czegoś dawnego, pierwotnego, czegoś, co zawsze w nas było. Warto pamiętać, że prawdziwa miłość nie jest wolna od konfliktów. W rzeczywistości to właśnie konflikty, o ile są przeżywane z dojrzałością i szacunkiem, świadczą o tym, że zachodzi rozwój. Jung mawiał, że spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli następuje reakcja, obie ulegają przemianie. Jeśli więc czujesz, że ta osoba cię przemienia i ty ją również, może to być jeden z najgłębszych znaków prawdziwej miłości. Takiej, która nie tylko koi, ale też wymaga odwagi, by wspólnie przejść przez własne cienie. Ta wzajemna przemiana, o której mówi Jung, nie ogranicza się jedynie do sfery emocjonalnej.
Dotyka również subtelniejszych i duchowych wymiarów istnienia. Gdy stoimy przed prawdziwą miłością, zaczynamy dostrzegać części siebie, których nigdy nie odnaleźlibyśmy w samotności. Ten drugi człowiek, ten, który pojawia się jako tajemnica, działa jak katalizator, budząc uśpione potencjały, zapomniane talenty, wartości ukryte pod warstwami lęku, obrony czy rutyny. Warto jednak zachować czujność. Nie każda emocjonalna intensywność oznacza prawdę. Istnieją relacje naznaczone obsesją, zależnością czy projekcjami. Jung ostrzegał, że zwłaszcza na początku związku często projektujemy na drugą osobę obraz tego, co nazywał animą lub animusem, wewnętrzne reprezentacje kobiecości i męskości w naszej psychice. Projektujemy to, czego nam brakuje, lub to, co idealizujemy i mylimy ten obraz z prawdziwym człowiekiem. Z czasem te projekcje zwykle się rozpuszczają i wtedy zaczynamy widzieć drugą osobę taką, jaka jest naprawdę. Jeśli mimo to pozostajemy z miłością i szacunkiem, nie wobec fantazji, lecz wobec prawdy drugiego człowieka, być może stoimy przed czymś autentycznym. Kolejnym znakiem, że możemy mieć do czynienia z prawdziwą miłością, jest obecność komfortowej ciszy. Może się to wydawać banalne, ale w rzeczywistości jest głęboko wymowne. Kiedy dwoje ludzi potrafi dzielić ciszę bez niepokoju, bez potrzeby zapełniania każdej chwili słowami, pojawia się rzadka forma harmonii. Jung wierzył, że nieświadomość komunikuje się nieustannie, nie tylko poprzez sny czy przejęzyczenia, lecz także przez drobne synchroniczności, subtelności, zestrojony oddech. Prawdziwa miłość ma w sobie tę jakość komunii, w której nawet cisza mówi. W takich relacjach pojawia się też wewnętrzne poczucie wolności. W przeciwieństwie do związków opartych na kontroli czy zaborczości, prawdziwa miłość inspiruje wolność. Nie chodzi tu o przyzwolenie na wszystko czy obojętność, ale o głębokie zaufanie do istoty drugiego człowieka. Czujesz się wolny, by być sobą i chcesz, by druga osoba również mogła wyrażać siebie autentycznie. To rzadkość. Łatwiej jest kochać wyidealizowaną wersję drugiego człowieka niż osobę prawdziwą, z całą jej złożonością i ograniczeniami. Ale prawdziwa miłość to ta, która, nawet znając ciemność drugiego, decyduje się pozostać. Nie z potrzeby, lecz z głębokiego połączenia dusz. Na koniec warto wspomnieć, że prawdziwa miłość prowadzi nas ku indywiduacji, centralnemu procesowi w psychologii jungowskiej.
Zaprasza nas do stawania się pełnymi, do pojednania przeciwieństw w sobie. Gdy jesteśmy z kimś, kto sprzyja tej drodze, nie zatracamy się w relacji. Wręcz przeciwnie, odnajdujemy siebie. To nie fuzja, w której znikamy, ale taniec, w którym dwie indywidualności wzmacniają się nawzajem, tworząc coś większego, niż mogłyby osiągnąć w pojedynkę. Indywiduacja w tym kontekście nie jest procesem samotnym, lecz wspólną podróżą. Jung twierdził, że człowiek staje się naprawdę pełny dopiero wtedy, gdy zintegrowane zostaną jego wewnętrzne przeciwieństwa, rozum i emocje, światło i cień, pierwiastek męski i żeński. I to właśnie w prawdziwej miłości ten proces nabiera najbardziej żywego, namacalnego wymiaru. Odpowiednia osoba, prawdziwa miłość to nie ktoś, kto po prostu nas rozumie lub z kim dobrze się dogadujemy, ale ktoś, czyja obecność zmusza nas, z miłością, do skonfrontowania się ze wszystkim, czym jesteśmy, a czego jeszcze nie potrafimy nazwać. W tego rodzaju więzi jest coś głęboko alchemicznego. Nie bez powodu Jung czerpał inspirację ze starożytnych tekstów alchemicznych, opisując etapy procesu indywiduacji. W relacji miłosnej dostrzegał odbicie tych samych etapów. Nigredo, czyli czarna faza chaosu i zagubienia. Albedo, moment rozjaśnienia i odkrywania siebie. Aż po rubedo, etap integracji i dojrzałości wewnętrznej. Prawdziwa miłość nie omija nigredo, konfliktów, niepewności, traum, lecz przechodzi przez nią z obecnością i odwagą. I właśnie w ten sposób, krok po kroku, buduje się związek, który wykracza poza to, co romantyczne, staje się duchowy. W takiej relacji czas również zyskuje inny wymiar. Nie chodzi o pośpiech, o natychmiastowe efekty, o obietnice przyszłości czy plany, które dławią teraźniejszość. Prawdziwa miłość ma w sobie cierpliwość. Szanuje cykle drugiego człowieka, jego milczenie, wątpliwości. Jest przestrzeń na oddalenie i powrót, na wspólny rozwój i osobną drogę. Jak pisał poeta Khalil Gibran, niech będzie przestrzeń w waszym zjednoczeniu, a niech wiatry niebios tańczą między wami. To jedna z tajemnic prawdziwej miłości. Ona nie więzi, ona tańczy. A w tym tańcu oboje stają się bardziej sobą. Kolejnym cennym znakiem autentycznej miłości jest poczucie, że nawet w kryzysach istnieje coś większego, co podtrzymuje tę więź. Jakby niewidzialna nić łączyła dwoje ludzi, coś, co przekracza nieporozumienia i różnice. Jung nazwałby to Selbst, wewnętrznym centrum psychiki, które działa niczym kompas prowadzący ku całości.
Gdy miłość jest prawdziwa, ma się wrażenie, że selbst obojga działa wspólnie, by podtrzymać związek, nie z obowiązku, ale dlatego, że ta relacja jest niezbędna dla rozwoju obydwu stron. I właśnie tutaj trzeba dokonać subtelnego, lecz istotnego rozróżnienia. Prawdziwa miłość nie jest doskonała. Nie jest wolna od błędów, rozczarowań, trudnych momentów. To, co czyni ją prawdziwą, to ciągła gotowość obojga do patrzenia na siebie nawzajem i na siebie samych z uczciwością i współczuciem. To miłość, która nie idealizuje, ale też nie rezygnuje. Żywi się prawdą, a dlatego, że jest prawdziwa, nawet gdy boli, potrafi uzdrawiać. Ten rodzaj uzdrowienia, ten, który rodzi się w głębokiej więzi miłosnej, nie jest ani natychmiastowy, ani zawsze łagodny. Czasem piecze, bo odsłania, innym razem milknie, bo otula, ale zawsze bez wyjątku przemienia. Prawdziwa miłość to ta, która zamiast oddalać nas od siebie, prowadzi nas z powrotem do domu. Do wewnętrznego domu, o którego istnieniu być może nie mieliśmy pojęcia, dopóki jej nie poznaliśmy. I właśnie dlatego jednocześnie nas przeraża i zachwyca. Jung twierdził, że każda znacząca relacja konfrontuje nas z czymś w nas samych, co wciąż pozostaje nierozwiązane. I oto kolejny znak prawdziwej miłości. Budzi w nas głębokie pragnienie samopoznania. Nie chodzi o to, by się zmieniać, aby zadowolić drugą osobę, lecz o to, by wzrastać, bo bycie z tą osobą sprawia, że naprawdę chcemy stać się lepsi. Dla siebie, dla niej i dla relacji. To miłość, która nadaje kierunek, budzi poczucie celu, rozświetla wewnętrzne ścieżki. Nie zastępuje indywidualnej drogi, lecz nasyca ją sensem. To także miłość, która przetrwa próbę czasu. Nie dlatego, że się nie zmienia, ale dlatego, że potrafi zmieniać się razem z nami. Istnieje naturalne dojrzewanie, które zachodzi, gdy dwoje ludzi angażuje się nie tylko w siebie nawzajem, ale również w rozwój więzi, która ich łączy. Rozumieją, że prawdziwa miłość to nie stan stały, lecz żywa konstrukcja. Przechodzi przez fazy, przez straty, przez odrodzenia, a każda z tych faz odsłania nowy aspekt duszy drugiego człowieka i naszej własnej. Kolejny potężny znak to ciche współbrzmienie głębokich wartości. Nie oznacza to, że obie osoby muszą myśleć identycznie, ale że łączy je etyka uczucia, wierność temu, co istotne.
Jung mówił o znaczeniu integralności psychicznej, życia w zgodzie z tym, co prawdziwe dla nas samych. Gdy dwie osoby mają taką integralność, ich miłość również staje się integralna, choćby była niedoskonała. Rodzi się zaufanie, którego nie trzeba nieustannie tłumaczyć, bo zakorzenione jest w czymś znacznie większym niż słowa, w działaniu, obecności, spójności. Co ciekawe, prawdziwa miłość uczy nas również o śmierci, nie w sensie dosłownym, lecz symbolicznym. Aby mogła się rozwinąć, musimy pozwolić umrzeć starym wersjom samych siebie, kontrolującemu ego, lękowi przed bliskością, potrzebie bycia lubianym. Każda faza związku wymaga nowego rodzaju odpuszczenia, nowej odwagi. A to możliwe jest tylko wtedy, gdy ufamy procesowi, ufamy, że druga osoba trwa przy nas, nawet gdy wszystko w nas się zmienia. Dlatego jeśli spotkałeś kogoś, kto nie tylko cię kocha, ale wspiera cię w twojej podróży ku stawaniu się sobą, kogoś, kto widzi twoje cienie i mimo to decyduje się zostać, z kim cisza jest tak pełna jak słowa, być może, tylko być może, właśnie stoisz przed swoją prawdziwą miłością. Jeśli rzeczywiście stoimy przed prawdziwą miłością, istnieje jeszcze inny wymiar, który warto wziąć pod uwagę. Wymiar sakrum. Niekoniecznie w sensie religijnym, lecz w sensie głębokiego szacunku, niemal czci. Taka miłość budzi w nas rodzaj oddania. Nie wobec wyidealizowanej osoby, ale wobec przestrzeni między dwojgiem ludzi, którzy świadomie decydują się wzrastać razem. Jakby relacja stawała się świątynią, w której spotykają się nie po to, by być doskonałymi, lecz by być prawdziwymi. Jung mówił, że symbol Selbst często pojawia się we śnie jako świątynia, koło, mandala. Gdy miłość rezonuje z Selbst, staje się tą okrągłą przestrzenią integracji, w której wszystko ma swoje miejsce. Ból, pragnienie, wątpliwość, uzdrowienie. W takiej miłości drobne rzeczy nabierają ogromnego znaczenia. Prosty gest, przedłużone spojrzenie, codzienna troska – wszystko to nasycone jest sensem. Nie dlatego, że tak wypada, ani z przyzwyczajenia, lecz dlatego, że obecność jest prawdziwa. Prawdziwa miłość to, w swojej istocie, radykalna forma obecności. Obecności, która słucha, która patrzy, która czeka. Obecności, która mówi: widzę cię, nawet w tych częściach, których sam jeszcze nie umiesz pokazać. Zobaczyć drugiego człowieka na tym poziomie to akt rewolucyjny. To pozwolenie, by istniał w swojej pełni. Bez umniejszania, bez poprawiania, bez modelowania. W tej miłości istnieje też intymność, która wykracza poza ciało. Intymność duszy. Możesz być fizycznie daleko, a mimo to czuć tę osobę bardzo wyraźnie.
Jakby coś pozostało nierozerwalnie połączone, wibrujące w harmonii. Jung zapewne nazwałby to więzią archetypową, czymś, co dotyka zbiorowej nieświadomości, tego, co łączy nas wszystkich w naszej najgłębszej ludzkiej naturze. To miłość, która przekracza granice ja i ty i dotyka tajemnicy my. Nie można też pominąć elementu wyboru. Prawdziwa miłość to nie tylko przeznaczenie czy łut szczęścia, to przede wszystkim decyzja. Decyzja, by kochać kogoś codziennie, nawet gdy znika urok nowości, nawet gdy pojawiają się wady i rozczarowania. W tym miejscu wielu myli koniec z porażką. A przecież prawdziwa miłość nie definiuje się przez brak kryzysów, lecz przez to, jak się przez nie przechodzi. Jest zobowiązanie wobec procesu, wobec słuchania, wobec odbudowy. Prawdziwa miłość jest odporna, bo opiera się na czymś głębszym niż chwilowa przyjemność, na współdzielonej głębi. I tak, z czasem, miłość objawia się nie jako cel, ale jako droga. Droga pełna zakrętów, owszem, ale też nieoczekiwanych krajobrazów. Droga, na której każdy krok odsłania coś więcej. O nas samych, o drugim człowieku i o tym, kim możemy się razem stać. To miłość, która nie tylko się zdarza, ona się tworzy, przekształca, oczyszcza. Prawdziwa miłość to zatem żyzne pole, na którym ja i ty spotykają się nie po to, by się nawzajem unieważnić, lecz by się wzajemnie rozszerzyć. To nieustanny taniec między autonomią a połączeniem. Jung postrzegał tę równowagę jako jedno z najtrudniejszych zadań życia psychicznego. Pozostać całością, nie zamykając się i otworzyć się na drugiego, nie tracąc siebie. To właśnie na tej delikatnej granicy rozkwita prawdziwa miłość, jako żywy most łączący dwa wewnętrzne światy. Kiedy jesteśmy w tego rodzaju relacji, mamy poczucie, że jesteśmy dokładnie tam, gdzie powinniśmy być. Nie dlatego, że wszystko jest idealne, ale dlatego, że wszystko jest prawdziwe. Wspólnie przeżywana niedoskonałość staje się wspólnym gruntem. Chwile ciszy przestają być niewygodne i stają się święte. Różnice zamiast oddalać, stają się lustrami, które pokazują nam, co jeszcze warto w sobie zrozumieć, dojrzeć, uzdrowić. To relacja, która nieustannie zaprasza nas do większej świadomości. I tutaj pojawia się kluczowy aspekt. Prawdziwa miłość wychowuje nas emocjonalnie. Uczy nas przepraszać, rozpoznawać granice, nazywać uczucia, akceptować własne błędy bez paraliżującego poczucia winy. Pokazuje, że wrażliwość nie jest słabością, lecz subtelną siłą. Carl Jung powiedział: tam, gdzie panuje miłość, nie ma woli władzy, a tam, gdzie dominuje władza, brakuje miłości.
To zdanie doskonale oddaje istotę prawdziwej miłości. Nie narzuca się, nie manipuluje, nie domaga się wyższości. Ona po prostu jest. I właśnie dlatego ma moc przemieniania. Jest jeszcze jeden znak, który często pozostaje niedostrzeżony. Prawdziwa miłość opiera się destrukcyjnym projekcjom. Z czasem, gdy idealizowany obraz drugiej osoby się rozpada, a to nieuniknione, co pozostaje? Jeśli nadal potrafimy podziwiać, szanować, śmiać się i dzielić życie mimo rozczarowania, to znaczy, że było tam coś więcej niż iluzja. Była prawda. Jung wiedział, że prawdziwe kochanie oznacza widzenie drugiego takim, jakim naprawdę jest, a mimo to wybieranie, by zostać. Warto też zauważyć, że ta miłość nie wypełnia nas w tradycyjnym sensie tego słowa. Nie przychodzi po to, by uleczyć wszystkie nasze braki, ale by pokazać, że możemy z nimi żyć. Nie ratuje nas, ale towarzyszy nam, gdy ratujemy samych siebie. I to właśnie w tej pokorze miłości tkwi jej wielkość. Nie obiecuje wieczności, ale daje obecność. Nie wymaga perfekcji, lecz zaprasza do autentyczności. A kiedy spojrzymy wstecz, po latach lub nawet po krótkim, lecz intensywnym czasie, widzimy, że jesteśmy inni. Nie dlatego, że ktoś nas ukształtował, lecz dlatego, że przy tej osobie pozwoliliśmy sobie rozkwitnąć. I być może to jest najgłębszy znak prawdziwej miłości. Pozostawia ślady w naszej duszy. Ślady tego, kim byliśmy, kim się staliśmy i jak razem dotknęliśmy tajemnicy istnienia. Gdy Jung zgłębiał drogę duszy, widział miłość jako jeden z najsilniejszych archetypów, zdolny ujawnić zarówno wewnętrzne niebo, jak i piekło. I właśnie dlatego prawdziwa miłość nie jest tylko nagrodą czy dziełem przypadku, lecz zaproszeniem do indywiduacji, do stawania się całością. Wzywa nas do integracji światła i cienia, impulsu i powściągliwości, rozumu i intuicji. To proces dojrzewania, który przemienia romans w alchemię, a więź w duchowe powołanie. Być może dlatego prawdziwa miłość jest nierozerwalnie związana z tajemnicą. Istnieje w niej coś, co wymyka się logice, czego nie da się wyjaśnić ani przewidzieć. Ta tajemnicza część to dokładnie to, co Jung przypisywał nieświadomości zbiorowej, tej najgłębszej warstwie psychiki, w której mieszkają uniwersalne symbole, mity, archetypy, sny przodków. Kiedy dwie dusze spotykają się naprawdę, dochodzi do swoistego rozpoznania archetypowego. Jakby dwa pradawne wzorce znów zgrały się w wielkiej tkaninie istnienia. Często osoby doświadczające takiej miłości mówią: mam wrażenie, że znałem tę osobę od zawsze.
Nie trzeba traktować tego dosłownie, lecz jako echo selbst, wewnętrzne przypomnienie, że ta relacja ma głębokie znaczenie w naszej życiowej podróży. Spotkanie z prawdziwą miłością nie jest przypadkiem. To synchroniczność, kluczowe pojęcie u Junga, opisujące znaczące zbiegi okoliczności, których nie da się wyjaśnić przyczyną i skutkiem, lecz symbolicznie. Tak więc, kiedy spotykasz kogoś, kto głęboko cię porusza, to nie tylko zewnętrzne wydarzenie, ale także wewnętrzne wezwanie. Kolejnym znakiem, którego nie sposób pominąć, jest to, że prawdziwa miłość zbliża nas do naszego najgłębszego powołania. Nie odciąga nas od naszej prawdziwej natury, lecz prowadzi jeszcze głębiej w jej stronę. Ludzie, którzy doświadczają takiej miłości, często czują się bardziej połączeni ze światem, bardziej twórczy, bardziej oddani temu, co naprawdę ważne. Nie dlatego, że miłość rozwiązuje wszystkie problemy, lecz dlatego, że dostraja nas do większej siły życiowej. Nie dopełnia nas, to słowo tak mocno zromantyzowane, ale wzmacnia nas, byśmy mogli dopełniać się od wewnątrz. Wreszcie, prawdziwa miłość jest hojna. Cieszy się z sukcesów drugiej osoby, przyjmuje jej ból bez potrzeby natychmiastowego naprawiania, wie, kiedy mówić, a kiedy milczeć. Nie rywalizuje, nie przelicza, nie zamienia wrażliwości w broń. Tworzy bezpieczną przestrzeń, w której można być niedoskonałym, bez lęku przed odrzuceniem. A to w epoce płynnych związków i łatwych rozstań jest aktem głęboko rewolucyjnym. Dlatego jeśli rozpoznajesz, choćby intuicyjnie, te znaki, jeśli twoja dusza odpowiada cichym i głębokim tak, być może jesteś w obecności tego rzadkiego rodzaju miłości, którą Jung rozumiał tak dobrze. Miłości, która nie tylko ogrzewa serce, ale budzi duszę. Wobec wszystkiego, co zostało powiedziane, być może największym objawieniem na temat prawdziwej miłości nie są wielkie gesty ani wieczne obietnice, lecz sposób, w jaki miłość ta oddaje nas samym sobie. Bardziej pełnych, bardziej świadomych, bardziej żywych. Jung postrzegał miłość jako energię, która przekracza zwykłe romantyczne uczucie. To siła integracji psychicznej, wezwanie do całości. Dlatego nie jest tylko emocją, jest drogą. Drogą, która wymaga odwagi, oddania i nieustannej gotowości do zanurzenia się w tajemnicy drugiego człowieka, a przede wszystkim siebie samego. Kochać naprawdę to pozwolić, by ktoś zobaczył naszą duszę, nie jej zredagowaną wersję, ale tę prawdziwą, z jej światłem i cieniem. I to również wybierać każdego dnia patrzeć na duszę drugiego z tymi samymi oczami, pełnymi szacunku, obecności, miłosnego zdumienia.
To właśnie w tym spotkaniu, surowym i świętym zarazem, dostrzegamy, że miłość nie polega na tym, by dwoje stało się jednym, lecz by dwoje pozostało pełnymi, tańcząc razem choreografię, którą rozpoznaje tylko dusza. A jeśli jeszcze nie spotkałeś takiej miłości, nie rozpaczaj. Droga do niej zawsze zaczyna się od spotkania z samym sobą. Bo nikt nie jest w stanie kochać drugiego głęboko, jeśli wcześniej nie pojednał się z tym, co w nim najbardziej ludzkie, ze swoimi sprzecznościami, lękami, niedoskonałym pięknem. Jung przypomina nam, że wszystko, co wypieramy w sobie, ujawni się w naszych relacjach. Dlatego prawdziwa miłość zaczyna się wewnątrz i dopiero potem może zostać rozpoznana na zewnątrz. Kiedy nadchodzi, nie ma wątpliwości. Jest rozpoznanie. To nie ogień, który spala, to płomień, który grzeje i prowadzi. I wbrew temu, co sądzi wielu, prawdziwą miłość definiuje nie intensywność, lecz głębia. Ona nie krzyczy, lecz rezonuje, nie żąda, lecz przemienia, nie wiąże, lecz poszerza. A jeśli jest naprawdę autentyczna, nie będzie tylko historią miłosną. Będzie lustrem samego procesu indywiduacji, podróżą do wnętrza, dzieloną z kimś, kto z miłości wybiera iść obok. Nie po to, by cię dopełnić, ale by przypomnieć, kim jesteś. I to być może jest największy znak ze wszystkich. Jeśli ten przekaz poruszył cię w jakiś sposób, jeśli obudził refleksję, wspomnienia, a może tęsknotę za spojrzeniem głębiej w swoje relacje, to teraz jest dobry moment, by zasubskrybować kanał. Tutaj razem zanurzamy się w najgłębsze warstwy psychiki, miłości i życia. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Zostaw lajka, jeśli ten temat przemówił do twojej duszy i podziel się tym filmem z kimś, kto być może żyje albo szuka właśnie takiej prawdziwej miłości. Do zobaczenia w kolejnym filmie, przyjaciele.